Czy droższe jest smaczniejsze?
Przekonajmy się. Witam w programie Mniej Więcej.
W programie, w którym będziemy testować jedzonko.
Dokładnie tak.
Nigdy jeszcze tego nie robiliśmy. Nowy format.
Otóż to będą cztery poziomy jedzenia, czyli zamrażarkowe, odmrażane jakby pizza.
Brrr.
Brrr. Potem jest jedzenie za zły.
Tutaj są za zły, zły, a tutaj jak jesteśmy już zły, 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 czyli jesteśmy bardzo bogaci, chcemy wydać dużo pieniążków i zjeść coś bardzo dobrego. Tutaj jak jesteśmy tacy średnio zamożni i chcemy zjeść coś w miarę fajnego.
A tu chyba poziom sklepowy, tak jakoś troszkę wyżej.
Tak.
Zobaczymy. W każdym razie mamy monitor podglądowy, więc będziemy pewnie zezować Wam cały czas w tę stronę w kamerę, żebyśmy wiedzieli, jak równo ułożyć. A idziemy do pierwszego dania.
Zupy pomidorowe.
4. No może tak, inaczej one są teraz ułożone zupełnie losowo.
Tak.
Oceńmy sobie je walory na początek.
Jeżeli chodzi kolorystycznie, najciemniejsza jest ta, najlepiej moim zdaniem wygląda ta.
Najciemniejsza.
Z takiego powodu, że po prostu makaron.
Ej, dobra, to prove me wrong. Nienawidzę zabielanej zupy pomidorowej. Nienawidzę, wolę bez śmietany.
No kurde.
Nienawidzę zabielanej zupy pomidorowej.
Dla mnie taka niezabielana zupa w Polsce zawsze jadłem, ale ja lubię!
To jest dla mnie smak stołówki szkolnej, a u mnie w domu zawsze była pomidorowa, która była niezabielana.
Ja uwielbiam.
Jest wpytę lepsza.
A u mnie zawsze była ta zabielana.
A zjedz jakieś niezabielane, jest wpytę lepsza. Zrób sobie w domu.
Ale ja lubię taką i taką. Lubię taką i taką.
Okej, dobra, ja uwielbiam niezabielaną.
Zacznijmy od tej. Daj na środek, spróbujemy sobie razem, bo raz musimy tutaj ocenić, dopasować.
Tak.
O.
O, jest jaka słona.
Mhm. Makaron.
Wiesz co, makaron jeszcze muszę kluchę wziąć. Oj, nie jest, nie wiem.
To jest typowa stołówka szkolna. To jest stołówka szkolna.
Mhm.
Na chwilę obecną bym powiedział, że to jest zły.
Która z nich jest w ogóle mrożona, nie?
Okej. To ma ładny kolor.
Mhm.
Ma ładną barwę. I ładnie smakuje.
Mhm. Ma jakaś paletę smakową przynajmniej, tak?
Jest fajna, jest fajnie przyprawiona. Bo tutaj dostaliśmy bardzo taką kwaśną zupę pomidorową. Bo było czuć, że to jest pomidorowa, ale nie miała żadnego więcej smaku. Ale tutaj zarówno i makaron był trochę smaczniejszy, i sama zupa miała głębszy smak. Przyjemna, fajna. Ta mi smakowała. Czekaj. Okej.
No nie wiem, czy jestem takim fanem. Plus tutaj w ogóle pływało zielone coś, nie? W środku, więc to też jakoś taki w miarę na plus.
Mhm. To taka... Nadal uważam, że na chwilę obecną ta najlepiej smakowała. Ta miała miejsce drugie, ta miała trzecie.
W ogóle patrz, ta jaka jest...
No tej się właśnie boję najbardziej, bo ona jest dziwna.
Jest w ogóle bardzo chuda, tak się mówi? Jak jest rosół chudy?
Bardzo płytka w smaku.
No dobra, myślę tak. Raczej zgodnie chyba damy tu.
Tak.
No damy.
Wydaje mi się, że ta jest najdroższa.
Też tak czuję.
Na pewno była najsmaczniejsza ze wszystkich.
Poszedłbym takim tropem. Może kupisz, może nie.
Mhm.
Skoro tutaj był makaron robiony, obstawiam, że to jest jakiś rodzaj knajpy, że robiony, jest jakiś inny.
Tak.
Jest to jakiś rodzaj knajpy. Ta mi pachnie.
To słuchaj.
Ta mi pachnie mrożonką.
Ignacy, bo dobrze mówi... To jak dla mnie jest mrożonka, tak, to jest dla mnie mrożonka.
No to ja bym zrobił, patrz, o tak.
Ale wiesz co, Ignacy, wydaje mi się, że masz dobrego tropa, że tutaj oni sami zrobili makaron i on wygląda w ten sposób, a tutaj jest makaron z paczki, dlatego on wygląda o tak. I bym się...
To co byś zamienił, czy ten z tamtym?
Nie zdziwiłbym się, jakby to było droższe, ale jeżeli oceniamy po smaku, to jest smaczniejsze.
Mhm. No dobra, no to dawaj. No co?
Ja bym zostawił tak, jestem z tego zadowolony, wydaje mi się, jak na pierwszą rundę to są dobre strzały i czy mieliśmy rację.
Dobra. Hubert.
Powiem wam tak.
Ile mam w ogóle punktów? Czy mamy 0 czy 1?
Macie 0.
Wszystko nie trafiliśmy.
Tak.
Zupełnie.
Tak.
To doskonale, no to super. To była jaka?
Dobra, a poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Poczekaj, a gdybyśmy słapnęli coś?
Czekaj, a gdybyśmy...
Możecie, zamieńcie.
Słapnijmy o to z tym i słapnij to z tym.
I co się teraz wydarzyło?
Czy mamy 4 punkty?
Nie.
Mamy dalej 0?
Nie, macie już. Macie 2 punkty.
2 punkty.
Czyli gdzieś jest dobrze?
Wydaje mi się, że to były dobre słapy.
Wcale nie...
Albo może tam. Nie wiem, dobra, Hubert.
Albo to, a to... Dobra, która była która?
Zupa, która jest najbardziej po stronie Ignacego. Ignacy.
Czyli to, co zmieniliśmy, czy przed zmianą?
To, czyli to, nie, to.
Tak, to.
Ta, no.
To jest zupa mrożona.
Okej.
Czyli to jest jeden z naszych
Tak.
Tak.
punktów, dobrze?
Czy to, bo to był ten rozmiknięty makaron mocno.
No, czy no...
Czyli rzeczywiście pasuje, że to było...
Ty powiedziałeś, że stołówka szkolna chyba powiedziałeś.
No, a w stołówce też był rozmiknięty makaron.
No. A to?
Trafiliście również zupę najdroższą.
Czyli to. No, kluski, kluski,
Tak.
To był twój pierwszy strzał dobry, no.
kluski.
A środkowe na odwrót.
To jest...
Naprawdę to jest średnio droga zupa?
Ile ona kosztowała, przepraszam?
8 zł.
8!
To o 7 za dużo.
O 7,90 za dużo.
No. Nie w sensie...
Bez value ta zupa była najsmaczniejsza.
Mhm.
I
2,50.
A skąd ona jest?
2,50, czy to jest bar mleczny jakiś? Czy...
Tak.
Oczywiście, że bar mleczny.
Bar mleczny zawsze wygrywa.
Oczywiście bar mleczny i zupa pomidorowa, sorry, nie macie podjazdu nikt z was.
Dobra.
Ignacy, proponuję, żebyśmy trochę zaczęli tę rundę inaczej. Na samym początku posegregujmy to po wyglądzie. To idzie na jako jeden z, myślę, dajmy zły. To jest mrożone. To jest mrożone. Wszystkie są identyczne. Popatrz na nie.
No nie, no trochę.
No dobra, ale w sensie...
Dobra, to jest jakiś rodzaj knajpy raczej bym powiedział.
Zobacz. Te dwa kształty są zbyt podobne do siebie, żeby były zrobione ręcznie.
Wydaje mi się, że to kiedyś jadłem. Gdzieś.
Okej, też się zgadzam, że to jest najdroższe. Dobra, i co, spróbujmy.
To jest raczej najdroższe.
Od mrożonych polećmy.
Mhm.
Zobaczmy, czy naprawdę są mrożone.
Może są, może nie są.
Raczej są. Bo jemy nuggetsy. Wow.
Nie stary. O.
Mhm.
To są mrożone.
Czy ja wiem?
Mhm.
Czy to jest... Mam pytanie. Czy to jest mięso mielone i ono jest zbite? Czy to jest kawałek kury, który jest tak ukrojony? Bo to było całkiem stałe, a tutaj było mielone.
W którym odcinku była silna kura?
To jest silna kura. Tak wygląda silna kura. Czy tamto?
To była silna kura.
To są nuggetsy z paczki, które odrabiasz teraz.
Ten kurczak jest smaczny.
Tak przynajmniej smakują.
Fajnie jest doprawiony, ma fajną panierkę też. Na pewno jak był świeżo ciepły, to był jeszcze chrupiący dodatkowo. Jest smaczny. Ten jest fajny, ten mi smakuje. Jak tamte dwa to nie za bardzo. Jako ten był spoko.
Poza tym, że ładnie wygląda, nie urywa tyłka.
Czy ten miał więcej smaku i był bardziej soczysty niż ten?
Tak.
Bo tutaj mamy... On jest trochę suchawy. O, ten jest trochę suchawy i ta panierka nie ma za dużo smaku. A tutaj zarówno panierka miała fajny posmak, jak i to mięso było smaczniejsze.
Dobra, ja... Znaczy, tu jesteśmy zgodni?
Wydaje mi się, że tak. No, czuję, że to może być mrożone, bo po prostu to mięso jest mielone, widzisz?
To dostosuję.
Że to jest całkowicie zmielone mięso, a tutaj jest kawałek mięsa.
Dobra, inaczej, dobra, to zgodzę się z tobą, to tak, to będzie mrożone.
Czuję, że masz rację i przejedziemy przeze mnie, ale trudno.
To będzie tanie lodówkowe, to jest tania knajpa. Nie.
To nie, to jest knajpa średnia. Wydaje ci się, że to jest droga knajpa? Wydaje mi się, że to jest droga knajpa, której nie wyszło.
Dobra, dobra, spróbujmy tak, Hubert. Co ty na to?
Powiem wam na to, że milion razy wam to powtarzam. Trzeba iść za głosem serca.
To jest głos serca.
To był głos serca.
To był głos serca.
Teraz wtedy mielibyście 4 punkty. Mielibyście komplet.
Ale tak jest przecież, Ignacy przecież tutaj decydował. To była moja sugestia, moja niesprawdzona sugestia, nie trzeba Tak, tak.
<laughs> Nie, dobra, dwa mamy i tak.
<laughs>
To mi się wydaje, że to była, tak jak mówiłem na początek, to były mrożonki.
No.
Dokładnie.
To była taka tania, to była knajpa czy nie?
Tak.
Ale
Co to jest w ogóle za knajpa?
Wiesz co? Nie wiem, już sprawdzimy, no.
Jakaś, okej.
słuchajcie, ale jestem przekonany, że ta knajpa, która zrobiła to, korzysta też z mrożonych po prostu nuggetsów. No zobaczcie na to. Te kształty są praktycznie identyczne, że to są... Zobaczcie, widzicie? Są cztery wariacje kształtów. Są takie budki, są takie... Jest o taki kształt z tym dzyndzlem na dole i jeszcze jakiś pewnie by się znalazł. To są zbyt identyczne kształty, żebym uwierzył, że to jest normalnie robione.
Te są drogo knajpiane, te są dobre.
Tak, te są dobre, te są najsmaczniejsze.
Idziemy do kolejnej rundy.
Tak. Panie Ignacy, to nie,
Najtańsze, średnie.
to wygląda jak Giuseppe, ale to jest ta druga Max Top. To jest ten Max Top.
To jest...
I teraz...
No inaczej, to jest jakaś knajpa na pewno.
To znaczy, te mają fajne tyły. Te mają fajne tyły, wyglądają one u nich sensownie.
O, dobra. To jest knajpa jakaś.
Mhm. Mm.
Całkiem niezła.
Bardzo dobry sos. Smaczna szynka, bardzo dobry sos, ok. Ta mi zaimponowała całkiem nieźle. Zobaczmy na tą.
Wiesz co, Mandziu?
Mm.
To może być tanie.
Zaraz zobaczymy, zaraz zobaczymy. Mhm.
Chociaż. Wiesz czemu?
Sos.
Różne pizze to się mają, że wrzucają dużo rzeczy.
Tak.
I teraz patrz. Na żadnej z pizz, no inaczej, to obstawiam, że jest mrożona jakaś.
No ta na 100% jest mrożona.
Która z nich dodaje cebulę do klasycznej capricciozy? Kto dodaje cebulę do klasycznej capricciozy?
Właśnie też na to też zwróciłem uwagę, też chciałem porównać, że jak tutaj mamy zamierzoną pizzę cienką i widać, że ona jest zrobiona specjalnie, najcieńsza jaka ma być, bo taka jest jej sens. Tak tutaj mamy porównanie jednej lepszej, uważam, i gorszej pizzy, ponieważ ta ma bardziej puszyste boki, że lepiej one wyrosły.
Całkiem niezła.
Mhm. No i to jest mrożonka.
Mhm.
Aha.
Mhm. No to inaczej.
Więc tak, mrożonkę od razu damy tam.
To bym dał chyba najdroższe.
Wydaje mi się, że to jest w dobrym miejscu i szczerze ci powiem, nie wydaje mi się, że ta jest najdroższa.
Nie. Czy tak? Tak. Myślisz, że ta będzie droższa?
Wydaje mi się, że ta jest najdroższa, a ta jest średnia.
I ta będzie lepsza? Ja uważam, że to jest dobra włoska pizzeria, która po prostu daje mało, ale robi dobrą robotę.
No dobra, no to ja pamiętam, jaki miałem swój typ. Zobaczymy, czy uda mi się trafić, czy jednak nie. Hubert.
Słuchajcie, moglibyście robić w dziale z mrożonkami, bo trafiliście po raz kolejny, że mrożonka to jest to. Natomiast druga pizza, nie jest to pizza ta, którą tylko jej koleżanka obok.
Trochę się jadło. No. Czyli zamiana?
O!
Dokładnie.
Okej.
Ale najdroższa to jest najdroższa, czy nie?
No niestety nie.
<laughs> Nie gadaj, to jest najdroższa <laughs>
To jest najdroższa pizza, a tamta jest...
A ta jest druga?
Tak.
No to z tym miałem rację, ale o kompletnie się z tym i z tym wywaliłem.
Znaczy to 1, 2, 3, 4 razem smakowo. W sensie 1, 2, 5, 6.
To było bardzo słabe w smaku. Nie był zbyt dobry sos, też składniki były sobie, takie sobie. To też nie byłem... Ta jest super pizza, ta mi mega smakowała, ta jest naprawdę smaczna pizza.
Mhm. Dobra, to może pochwalmy, co to za pizzeria, jak taka dobra była.
Zaraz sprawdzę i wam powiem.
Dobra, okej.
A, no to nie wiem.
No to idziemy do kolejnej rundy. Moi drodzy, duch Lorda Kruszwila widzę, że jest obecny w tym pomieszczeniu.
Pomimo, że z Lorda Kruszwila już tylko na YouTubie raczej duch pozostał, to my mamy tutaj wodę.
Tak, i zapewne jedna z nich jest wodą z lodowca, jedna z nich jest wodą z Wisły, czy z toalety, czy coś takiego, czy nie byłeś taki przyjemny dla nas?
Nie, wszystko jest klasycznie. Jedna woda to woda mrożona. <laughs> Druga to najtańsza, jest średnia i najdroższa woda.
Mrożona to jest to kostka lodu, która się rozpuściła?
Ignacy, wow. <laughs> Jak na to wpadłeś?
Prowadzi się ten kanał popularno-naukowy, nie?
No to będzie ciężkie zadanie.
No to sprawdzimy, jak teraz sobie poradzicie.
Aha, dobra, słuchaj, wiesz co, ja mam fajny rekwizyt, który mi w tej rundzie bardzo pomoże.
Czy jest to język?
Nie, nie, zupełnie. Dobrze, teraz możemy ustawiać już. Mogę ustawiać na ślepo i będzie mniej więcej ten sam efekt. Jeżeli chodzi o moje dzisiejsze ustalanie, chcesz?
Ty, Hubert, a ty na pewno pamiętasz, która woda, gdzie położyliśmy, jak już ją poprzestawialiśmy, czy nie?
Tak. Nie poprzestawialiście żadnych wód jeszcze.
Dobrze. Dobra.
No i ja bladego pojęcia nie mam.
Ja zrobię...
Ta jest zimna, kostka lodu.
Czekaj, ja zrobię swoją tier listę.
Bum.
Tutaj wód. Wydaje mi się, że to jest taka kolejność. Czekaj, muszę jeszcze tutaj spróbować.
Bardzo mi się podoba, Mandzio, z jaką powagą do tego podchodzisz.
Dobrze.
To jest twoje ustalenie.
Tak. Ile punktów?
A jak obstawiasz? Ile trafiłeś?
2.
Patrząc po twojej minie 2.
Bardzo dobrze, dwa są poprawne.
I jakbym zamienił...
I to są, nie, Mandzio, masz dwa poprawne te, których nie ruszyłeś, bo ustawiliśmy je w poprawnej kolejności.
<laughs> To nie smakowały.
<laughs> Więc zamieniając, straciłeś tylko punkty.
To nie smakowały.
<laughs>
Mówiłem ci, że zimna to była zimna. Zmieniłeś teraz w ogóle.
O, Mandzio, teraz masz jeden punkt, gratulacje.
Bo zmieniłeś. Zamień to.
Czekaj, czekaj, czekaj. To ta była gdzie?
To tu, nie, to tu.
To było tu. I ta była naprawdę? O ta.
Tak, dokładnie tak
Tak było.
Wow.
było.
To jest moje ustawienie.
Ale jedna była, nie tylko ta była zimna, jeszcze jedna była zimna.
Ignacy, 4 punkty, gratulacje.
Nie, no dobra, to 2 punkty.
Nie było różnicy.
Tak.
Udało ci się w tej rundzie zebrać.
Tak. No.
Brawo!
A ty zebrałeś 4, bo nie zmieniłeś.
No to prawda. Ale mamy jeszcze jedną rundę?
<laughs> Nie, to wszystko. No, skończyliśmy.
To wszystko. Ile mam punktów w całości?
Dużo.
Dużo, więcej niż połowę. A moi drodzy, nawet nie więcej niż połowę, a wszystkie odcinki nasze możecie oglądać zawsze w każdy wtorek oraz sobotę o godzinie 18.
I za to dostaniecie brawo.